Na samym początku wylosujmy zwycięzcę z poprzedniego filmu. Hasło się zgadza. Do zgarnięcia był taki pięć siedem Monkey Business. Jak widzicie, wszystko potwierdzone. Dzisiaj macie do zgarnięcia tego skina. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które znajdziecie w trakcie trwania filmu, więc koniecznie zostańcie do końca. Zapraszam do oglądania. Nowy event Serpent's Fortune na C S G O Skins. Dzisiaj wlatuje na mocno, ponieważ kurcze pieczone. Otworzymy sobie około stu skrzynek eventowych. Jak widzicie, jest ich tutaj kilka, dokładnie pięć. No i każdą z nich troszeczkę poatakujemy. Łącznie będzie około stu otwarć. Każdej z nich gdzieś tam około dwudziestu, no oczywiście nie chcę tego tak dokładnie liczyć, ale koniecznie zostańcie do końca, bo będzie naprawdę ciekawie. Ale jeszcze przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby kliknąć plus, wpisać tu Matis, dzięki czemu otrzymacie dziesięć procent bonusu przy wpłacie oraz dwa złote i dziesięć groszy na start dla każdego nowego użytkownika. Jednak pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, więc weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. Ja w tym momencie otwieram skrzynkę Daily Case, która jest bonusowa i możecie co dwadzieścia cztery godziny za friko ją sobie otwierać na stronie, więc jest to ciekawa opcja. Spójrzcie sami, ja zgarnąłem jakąś autokampę, nie za ciekawą, ale zawsze coś. W każdym razie przechodzimy już do skrzynek eventowych i zaczynamy od tej teoretycznie najbardziej pospolitej, ale to nie jest oczywiście powiedziane. Będzie kilka otwarć na przyspieszeniu i już zaskakuje, już zaskakuje. Dwa naprawdę dobre skiny, biorąc pod uwagę, jaka to jest skrzynka, okej. Spróbujmy na ulepszeniu ją otworzyć, również razy trzy. Nie będę się tutaj pierdzielił w tańcu i dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Ulepszenie zrobiło swoje w tym otwarciu poszczególnym. O, tutaj też. I tutaj też. Ej, to ulepszenie, powiem wam, ciekawa sprawa, ciekawa sprawa, naprawdę. Okej, spróbujmy jeszcze kilka razy, żeby też nie przedobrzyć. Okej, powiedzmy, że tyle, jeżeli chodzi o skrzynkę Jade Scale Case. Teraz Hongbao Case. Generalnie event nawiązuje do Chin, a dokładniej chyba do chińskiego Nowego Roku, który będzie miał niedługo miejsce. No, chyba że jestem jakiś, jakimś debilem, to możecie mnie oczywiście poprawić, ale takie mam wrażenie. Okej, okej, tutaj dobrze. Zaraz też wlecimy na przyspieszeniu, żeby nie zamulić jakoś tej skrzynki. Dobra, na przyspieszeniu już wjeżdżam. W sensie nie przyspieszeniu, tylko ulepszeniu, ulepszeniu. I patrzcie! Ulepszenie znowu ma swoje pokrycie gdzieś tam, więc fajnie. Ale to <laughs> tylko przy jednym otwarciu niestety. Spodziewałem się czegoś zdecydowanie mocniejszego. Dobra, wracamy. I tutaj już się zaczynają ostre otwarcia. Lunar Lantern Case. Proszę Państwa, razy trzy. Na razie tylko przyspieszenie, bez żadnego ulepszania, choć oczywiście dojdziemy do tego momentu, więc na spokojnie. Okej, są jakieś przebłyski, ale bez szału, totalnie bez szału. Nie ma tutaj jakichś niesamowitych kokosów. No to akurat całkiem okej.
Ale no co, no ja tutaj szykowałem się na coś zdecydowanie lepszego. Dobra, ulepszenie, również razy trzy. I proszę bardzo, trzeci raz z rzędu mamy sytuację, w której bezpośrednio po ulepszeniu to dobrze wchodzi, więc, więc spoko. Oczywiście nie musi być to zasada, ale Neo Noir, moi drodzy, A W P Neo Noir, czy tam Neo Noir, zależy jak kto woli. No, no, no coś pięknego, coś pięknego. Akurat to było dobre otwarcie, ale tak poza nim, no to też jest okej. W każdym razie przejdźmy już do Good Fortune Case. No, wyobraźcie sobie, to już jest skrzynka z wyższego pułapu. Jak widzicie sami, można tu trafić kilka noży, nawet są dwie pary rękawic, więc jest o co walczyć. Razy trzy przyspieszenie, nie wiem, czy tutaj wlecimy z ulepszeniem, bo to już jest skrzynka wyższego kalibru, tak jak przed chwilą powiedziałem, więc no nie mogę też wam zaoferować tego. O proszę, o proszę, Electric Hype jak tutaj wleciał fantastycznie. O! Dobra, to jest zdecydowanie najlepsze otwarcie w dzisiejszym filmie. Fantastycznie, na taki moment czekałem, jak mam być szczery. W ogóle yy, bez dźwięku skrzynek mieliście to nagranie, teraz dopiero zmieniłem, zauważyłem, że go nie było. Możecie dać znać, wolicie z dźwiękiem, bez. O proszę, kolejne zajebiste otwarcie. Tak trzeba trzymać, chociaż... Okej, tutaj też w porządku, ale dobra, nie ma już czasu. Przechodzimy do najmocniejszej skrzynki eventowej Empress Treasures Case. No tutaj nie ma żartów, moi drodzy, tutaj absolutnie nie ma żartów. Razy trzy, przyspieszenia no chyba bez, bo to jest jednak, kurczę, taki kaliber, że yy, przykro by było to przyspieszać. Okej, słabo, próbujemy jeszcze raz. Ja pierdzielę, ale jest lipa, dobra. Asimo w słabym stanie, z tego co widzę po miniaturze. Okej, ale przynajmniej w StatTraku, więc jest git. Jest git, dobra, lecimy dalej. No, jakiś nowy digielek, on nie jest aż taki rzadki, jak mam być szczery. Chociaż, no nie, jednak zrobił robotę, dobra, to jest mocne otwarcie, bardzo mocne wręcz otwarcie. Zarąbiście, próbujemy sobie dalej, dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest! Mamy rękawiczki! King Snake'i! King Snake'i! W ogóle bardzo ładne, bardzo ładne, ja lubię te rękawice i mamy to. Jak widzicie, szansa na nie jest bardzo niska, więc no, poszczęściło się grubo. Zdecydowanie najlepsze otwarcie dzisiaj. King Snake'i wleciały tak o, tak o, z najrzadszej skrzynki eventowej, więc widzicie, można, można jak najbardziej i to też jest dobre otwarcie. Ej, Empress Treasure Treasures Case chyba okazał się najlepszą skrzynką w dzisiejszym filmie. Jestem pod wrażeniem, jak mam być szczery. Nie spodziewałem się takiego obrotu sprawy, ale to jest naprawdę porządna marka, więc dziękuję bardzo. Ale co ważne, żeby podkreślić, Mamy coś takiego jak punkty eventowe. Ja je sukcesywnie zbierałem, otwierając skrzynki z wydarzenia, ponieważ z tych pięciu skrzynek one lecą. Plus oczywiście za doładowanie na stronę też są dodatkowe punkciki. Ale co z tymi punktami można robić? To co w każdym evencie, moi drodzy. Albo król wzgórza, czyli wpłacacie w ranking i wspinacie się coraz to wyżej. Jeśli chodzi o hasło z dzisiejszego materiału, jest to liczba liter w waszym niku wszystkich minus cztery. Więc odejmijcie od sumy wszystkich yy, znaków w waszym niku, znaków, nie liter, znaków, cztery. Dobra, yy, ustrzel skina, to jest fajne, bo tutaj możecie po prostu za czterysta punktów sobie odsłaniać i zdobywać skiny przeróżne. Ale widzicie, jak to cenowo oscyluje. No nie ma jakichś wygórowanych, więc jeżeli macie tych punktów więcej i chcecie wrzucić, nie wiem, dziesięć koła na raz, no to możecie to zrobić u handlarza z bronią i proszę bardzo, jak to wygląda, więc jest to ciekawe. Macie też gwiazdki, które odpowiadają temu, jak mocny jest wasz drop. Zazwyczaj jest ich zero, bo to jest taki standard, taka wartość bazowa, bym powiedział, a ewentualnie jeżeli wam się poszczęści, no to możecie mieć od jednej do pięciu. W każdym razie myślę, że to by było na tyle w tym materiale. Jeżeli wam się spodobał, wiecie co robić. Do następnego, żegnam się, na razie i cześć, siemano.